Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. Najpierw chciałem wam tylko powiedzieć, że subskrypcję, łapkę w górę. No i teraz dzisiaj pogramy w Minecrafta. Bo chciałem wam pokazać, co zbudowałem. Budowałem to tam, bo to jest, zrobiłem sobie tu, żeby będzie jeszcze moje. Tu jest zbudowany diament, tylko że jeszcze nie do końca. Tu jest zbudowany. Tu się. No, tędy się wchodzi. To jest. Bo to są żelazne drzwi. Wchodzę sobie drugą stroną. O Jezu. Tam to będzie lepiej. Jak ich zabiję, to. Dobra, ja ich już pozabijałem. Dobra, tutaj jest zepsute mięso, dobra. Chodzimy na górę. Tutaj mamy gości jednego. Siemanko. Tu jest jeden gość, tu jest drugi. Tu są chyba dwójka. Tak, tu jest chyba dwójka. Tu jest dwójka. A tu jest kupę ich, patrzcie. Bo ich karmię. Tu mam jedzonko w tej skrzynce. To właśnie dla nich. Jak chcecie, żebym to jeszcze zbudował, to napiszcie w komentarzu, co mam jeszcze zbudować, co ja to zbuduję. Bo jeszcze miałem taki plan, żeby zbudować jakąś kolorową wieżę. To jest wielką. Mogę nawet do niej wejść i się przespać, bo mi się nie chce gdzieś indziej. No zapomniałem się przez. O, sorry, walnąłem się. Łóżko jest zbyt daleko. Dobra, ja śpię. Mi tutaj. O właśnie, tego sobie tutaj stworzyłem, bo mi się podobał. I jeszcze jeden taki powinien tu być. Zamień, coś masz fajnego na sprzedaż? Kaktusy, ale za drogo. Dobra, ty nie. Ty może coś fajnego. Co? Zamienimy się? Siekierka, dwie siekierki. Sobie oni wziąłem. Ty weź, no. Mówisz mi coś fajnego. To nie. Nie? Nie, to weźmiemy. Muszę cię zabić. Nie wkurzyłeś. Tego. Ten mnie wkurzył. I to pożegnaj się. Jakie jest twoje ostatnie życzenie? Żebyś mnie nie zabił. No dobra, to było twoje ostatnie życzenie. Żebym cię nie zabił, więc cię nie zabiję, bo to było twoje życzenie. O kurczę. Czekaj, żeby ja nie mogę. Dobra. Tu jest jakiś gość. Tu jest gość. Nie.
Liście dębu. Jeszcze tu będę naprawiał, żeby tu jakieś zombiaki nie wyszły. Creeper. To nie wiadomo, co idzie. On to znowu nie będzie niedaleko. No chyba to łatwo. Jeszcze naprawię. Zbudowałem. Coś już tu robiłem. Nie, ja tu no, słabe. O właśnie, patrzcie, jak tu fajnie chodzi. Tutaj. To sobie idziesz normalnie. Tutaj wchodzisz, tu jest jeszcze dywan bym dawał. Ale jeszcze nie. Tu jest łódka. Bo dzisiaj gdzieś położę. Patrzcie, tutaj jest tam jest dopiero, bo ja tego zrobiłem tutaj, a chciałem zrobić tamtędy. Co to jest? Kot. Mhm. Ja się tutaj przygarnę. Tylko wezmę sobie mięsko. Mięsko, mięsko. Czekaj, tu jest mięsko. To jest taki? Hop. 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 Nie. Dobra, pieczony, co? Pieczonego chrapka. Co ty? Ej, kot? Mógłbyś tak nie skakać? Kot! Ej, kotek. Ej, chciałbyś to zjeść? Mordo. No nie chcę. O Jezu, 5 minut już trwa odcinek. No nie chcę. Zjeść. Patrzcie, jakie to wielkie w ogóle. Jak tu dużo widać. Ja jeszcze może nagram odcinek jak... I dzisiaj w odcinku skończymy tego diamenta. Czekaj, ja tu mam... Dobra. Skończymy go teraz jeszcze. Nie wiem, co za diament. Jak ja zbudowałem diamenta. Jest dobrze. <laughs> No nie jest dobrze jednak. Dobra.
Jeszcze tutaj zrobimy tak. Nie, zrobimy inaczej jednak. Tak? Nie, źle. No nie, no nie mogę. Tak, tu. Tu. Takiego. Teraz to naprawię. No jakiś diament, coś takiego wyszło. <laughs> To nie jest diament, wiem, ale dobra. Później to popsuję. Tu będzie stała piramida. Tu. Muszę tutaj sobie przygotować skrzyneczkę. Mam skrzyneczkę? Mam skrzyneczkę. To tutaj schowamy damy tą skrzyneczkę. I najpotrzebniejsze rzeczy. Więc ja muszę tu zostawić połowę rzeczy. A tu będą ukryte rzeczy na drzewie, które ja tu posadziłem. Tutaj będą ukryte rzeczy. Niepotrzebne mi. Pulpit, dynia. Kupiłem to. Siekierka na pewno jedna nie jest mi potrzebna. To jeszcze nie jest mi potrzebne. Książka, dobra. Tyle wystarczy. Tutaj, kurde, coś wziąłem. Najgorzej. Tutaj ułożymy to, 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 to. Okej. I weźmy jakieś materiały, czekaj. Tu była wełna gdzieś. Tu jest wełna. Na pewno nam się przyda różowy. Jakiś niebieski, niebieski, zielony, czerwony, pomarańczowy, żółty. Jakiś jeszcze fajny. Ciemny? Nie, biały będzie lepszy chyba. Dobra, mamy już wszystko tu przygotowane. Teraz to trzeba schować do skrzyneczki. A tu schowam jakiś mieczek niepotrzebny mi. Bo mam tutaj dużo mieczów i dwa są niepotrzebne. I w ogóle powiedzcie mi, jak się zrobiłem to wszystkie miecze po prostu jeden, a jak się robi na przykład dwa albo coś w tym stylu? Bo ja nie umiem. Ja coś tu jeszcze musiał. Tutaj jest książeczka. W ogóle nie pytajcie, dlaczego ja tutaj coś mam do zenchantowania? Coś nie do zenchantowania.
Dobra. W ogóle da się robić? Dajcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się z wami pożegnam.